Witajcie roślinne świry, nowy rok, stara ja. Zapraszam na roślinne podsumowanie roku dwa tysiące dwudziestego piątego. Do nagrania tego filmu zainspirowała mnie Klaudia w liściach, u której też możecie obejrzeć taki film. Klaudia dała tam takie punkty, na które można odpowiedzieć, ją oznaczył ktoś inny. I ja na początku w ogóle nie miałam zamiaru nagrywać tego filmu, bo stwierdziłam, co ciekawego działo się w tamtym roku. Nic się nie działo. Potem pomyślałam, nie no, w sumie było tak normalnie. A potem dotarło do mnie, że to był mój najgorszy roślinny sezon od zawsze, od początku moich roślinnych sezonów. Więc porozmawiajmy sobie dzisiaj o tym. Dajcie też znać, jaki był wasz sezon. Nie wiem, jak mój głos będzie brzmiał, ale ogólnie wciąż jestem chora. Od ponad dwóch tygodni jestem chora i dawno nie byłam tak bardzo i tak długo chora. Yy, taka coś takiego, jakaś grypa, ale kaszel mnie męczy yy, cały czas. Więc jeżeli zobaczycie łezki w moich oczach, to nie dlatego, że płaczę nad zeszłym sezonem, tylko dlatego, że po prostu miałam atak kaszlu. Yy, jak widzicie, yy, zmieniło się też ze mną tło. Nowy rok, no w sumie wciąż stara ja. O, ale nowa ja storczyki. Zeszły rok zaczął się dla mnie tragicznie, ponieważ na przełomie listopada i grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku e, przez problemy z ogrzewaniem podczas wyjazdu e, moje rośliny przez tydzień były w kilkunastu stopniach, takich kilku, kilkunastu, trzynastu i po prostu były w bardzo złym stanie. Ja zaczęłam akcję ratunkową i wtedy praktycznie wszystkie rośliny przesadziłam e, i nie wyglądały one dobrze. Możecie nie pamiętać, jak wyglądał mój Luxurians e, na przykład dwa lata temu, ale był ogromny i piękny, a teraz mój piękny Luxurians wygląda tak. To jest jego pierwszy liść po ratowaniu i dużo roślin w tamtym czasie było ogryzkami. To był dla mnie bardzo trudny czas. Chociaż gdyby ten czas był na przykład dwa lata wcześniej, to zniosłabym go dużo gorzej. Wtedy dokładnie wiedziałam, co muszę zrobić i to po prostu metodycznie robiłam. Natomiast oczywiście nie byłam zadowolona. Starałam się trzymać, ale było ciężko. Ten stan trzymał mi się do końca sierpnia. Ja nie chciałam tego tak bardzo pokazywać. Było mi trochę przykro i było mi wstyd. Oczywiście ja wiedziałam, że to nie była moja wina, że te rośliny są w takim stanie. Bardzo dużo zrobiłam, żeby w ogóle przeżyły i większość przeżyła. No ale nie miałam już moich ogromnych, pięknych anturiów. Właściwie z ogromnych, pięknych anturiów został mi tylko kos. Mogę go ściągnąć, bo on jest tutaj. I szczerze Wam powiem, ja nie wiem, dlaczego kos po prostu to dobrze przeżył, ale jak widzicie, przeżył to dobrze.
Tutaj jest kwiatostan, mam nadzieję, że zapylony, zapylałam go znowu. Więc trochę mi było wstyd yy, i głupio, i smutno, że mówię o uprawie anturiów, ale nie mogę Wam tak naprawdę pokazać tych dużych liści, ponieważ ich nie ma, bo one wciąż odrastają. I nie to, że z zazdrością patrzyłam na rośliny moich koleżanek, ale sobie myślałam, no moje powinny tak wyglądać albo powinny być jeszcze większe, a ja mam no takie maluchy, po prostu maluchy. I też trochę dlatego nie chciało mi się nagrywać, częstotliwość filmów trochę spadła. No po prostu ten rok był dla mnie rokiem ratowania dużej części mojej kolekcji, co się udało, więc tutaj jestem dumna, że te rośliny odrastają i daję im jeszcze rok. Myślę, że za rok będą już wyglądać perfekcyjnie. Kolejny podpunkt, jaki sobie zapisałam, to wyjście z uprawy begonii. Zostawiłam sobie tylko kilka. Ze dwa albo trzy lata temu miałam taką potrzebę, żeby mieć jakieś jeszcze inne rośliny. Coś innego niż anturia, coś innego niż filodendrony, niż alokazje, niż to, co ja uprawiam. I padło na begonię. Najpierw Ewelina dała mi begonię i ja po prostu otworzyłam oczy. Ojejku, jakie begonie są piękne, ja chcę begonię. I oczywiście nie czytając w ogóle o potrzebach begonii, które chciałam sobie kupić, kupiłam sobie kilka begonii terrarystycznych. Ha! W moim odczuciu begonie terrarystyczne to są rośliny, które najszybciej potrafią umrzeć, to znaczy w kilka godzin one się rozpuszczają do zera. Była roślina, nie ma rośliny, na przykład begonia darwaderiana. No tak czy inaczej mi się jakoś udawało utrzymać większość z nich przy życiu i ja bym je miała wszystkie. Ja y, nie chciałam, ja nie chciałam wychodzić z begonii dlatego, że one były trudne, bo mi się udawało je trzymać przy życiu, ale wyszłam z tych begonii z większości dlatego, że nie podobało mi się, w jaki sposób one rosną, ponieważ ja lubię begonie, które rosną o tak, czyli takie można powiedzieć są trochę płożące. To jest taka begonia i ta też. A bardzo dużo begonii, które mi się podobały i które miałam, które we wczesnym dzieciństwie wygląda tak dosyć krzaczaście, to one później rosną jak taki badyl, to znaczy w sensie badyl wypuszcza, długie to jest, idzie do góry, wielkie się robi, ma już prawie metr i takie liście. I to mi się strasznie nie podobało. I te wszystkie piękne, różne hybrydy, które jako trzy czy cztery liście podobały mi się bardzo, to jak mi porosły, to po prostu one były okropne, okropne. Te begonie były i chyba nadal są dosyć drogie, więc nikt nie sprzedawał dużych sadzonek, tylko po prostu takie maluszki. No jak te maluszki porosły, to ja powiedziałam dziękuję, do widzenia, nie chcę. Zostawiłam sobie kilka, trzy czy cztery yy, i zamówiłam ostatnio jedną. Po pierwsze sprawdziłam nowy sklep, No a po drugie stwierdziłam, że łatwą begonię to ja mogę mieć, bo mi super rosną. Wszystkim polecam tego Boston Cherries. Jeżeli gdzieś znajdziecie i podoba Wam się ta roślina, ona jest super i jest prosta i wystarczy ją podlewać. To zresztą też. No ale wyszłam z begonii, ale weszłam w storczyki. Mi się zawsze storczyki podobały, ale wytworzyłam sobie w głowie jakąś e, fantazję tego, w jaki sposób storczyki się uprawia i że trzeba mieć super specjalistyczne warunki, do niektórych trzeba, ale e, i że ja w ogóle nie dam rady. Z żadnym storczykiem nic nie ma szans. Tutaj muszę podziękować kolejny raz Kasi, która e, właśnie jakoś na początku roku wysłała mi epifilium, które kwitnie na czerwono. Jeszcze mi nie kwitło, ale pięknie się rozrosło. I wysłała mi katleje, że może wkręcę się w storczyki, że może mi się spodobają. I ja dopiero wtedy zaczęłam czytać, i jakie potrzeby mają storczyki i okazało się, że ja te potrzeby absolutnie mogę zapewnić, więc wpadłam nie w katleje, w falenopsisy. Tutaj możecie zobaczyć kilka. To jest mój ostatni nabytek Las Vegas. Już Las Vegas raz miałam, ale niestety pokonała mnie choroba tego y, trzonu, y, zgnilizny trzonu czy jakoś tak. Ale ten storczyk mi się tak bardzo podoba, że kupiłam sobie drugi i jeszcze ładniejszy jest niż tamten. Tutaj będę pilnować, żeby żadna zgnilizna nie weszła. Więc niesamowicie się wkręciłam w storczyki i przez ten cały rok czytałam dużo. To w ogóle było pierwszy raz, że ja najpierw się uczyłam i czytałam, a dopiero później kupowałam. Na, najpierw oglądałam zdjęcia różnych storczyków, jak rosną i kwitną, a dopiero później decydowałam, że ten typ wzrostu mi się nie podoba, a ten mi się podoba, te kwiaty mi się nie podobają, a te mi się podobają. E, wspaniała rzecz. I wyszło na to, że najbardziej to mi się podobają falenopsisy, bardzo mi się podobają te, które są w supermarketach, które są tanie, które są bardzo dostępne. Mi się to bardzo podoba, wiem, mam łezki w oczach, nie płaczę e, ze względu na moje storczyki, tylko dlatego, że znowu miałam atak kaszlu. E, przepraszam Was bardzo. E, no, e, <laughs> można powiedzieć, że jestem taka wzruszona, moje wspaniałe storczyki. No i teraz kolejny raz mi kwitną przez cały rok, po prostu bardzo dużo się na ich temat nauczyłam i uważam, że są super. Oczywiście jest cała masa innych storczyków, e, w które na razie nie wchodzę, nie wiem, czy w ogóle wejdę, ale kolekcję falenopsisów będę na pewno powiększać. Są wspaniałe. To są jedne z prostszych roślin, jakie można sobie kupić, bo zasady ich uprawy są niezwykle banalne. Trzeba się właściwie trzymać w kilku punktach, żeby uprawa była sukcesem. Więc polecam Wam storczyki. W ogóle będzie film o storczykach. I to był wielki plus storczyków, ale tutaj się znalazł też minus, czyli wełnowce. Pojawiły się wełnowce wraz ze storczykami. Ja wiedziałam, że to się wydarzy. No i nie mogłam już wyrzucić tych storczyków za dom, bo nie chciałam, więc była walka z wełnowcami udana. I to jest taki film, który moim zdaniem Wam może najbardziej pomóc, ten z zeszłego roku, bo on jest skuteczny, bo wełnowiec nie wrócił, a jak sobie poczytacie grupy storczykowe, to tam ludziom te wełnowce cały czas wracają i to jest problem. Ja się pozbyłam totalnie wełnowca, jestem z siebie zadowolona. Gdyby mi wełnowiec wrócił, no bo po prostu by przylazł z jakiejś rośliny, to się przecież może zdarzyć, to ja już wiem, co ja zrobię i się w ogóle nie boję. Kolejna rzecz, którą sobie zapisałam, kilka nowych filodendronów. Tak, przez jakiś czas filodendrony nie było głęboko w moim serduszku, aż nagle się okazało, że ja pragnę mieć znowu filodendrony i pragnę mieć długolistne filodendrony i pragnę mieć Spiritus Sancti, który już jest w świetnej cenie. Przypominam, że od zeszłego roku on jest naprawdę w świetnej cenie i ta cena ciągle spada. Kupiłam, jestem zadowolona. W tym roku będę powiększać na pewno moją kolekcję filodendronów. Nie jakoś szczególnie, mam zapisanych kilka odmian, ale tak, bardzo bym chciała mieć więcej filodendronów. Ale sobie zapisałam. W dziewięćdziesięciu procentach wyszłam z hydroponiki na rzecz różnych podłoży. I w tym momencie uważam, że to był bardzo dobry ruch. W dziewięćdziesięciu procentach, ponieważ ja wciąż wszystkie bardzo małe rośliny i siewki trzymam w podłożu hydroponicznym. To jest głównie seramis lub miks seramisu z czymś, na przykład z perlitem, bo to przy maluchach mi się sprawdza i tego nie chcę zmieniać. Ale dodanie części organicznej wyprowadziło moje rośliny na prostą. Jak pamiętacie, ostatnio robiłam też testy bigosów takich gotowych i te rośliny, które dostały ten bigos, naprawdę świetnie rosną. Ja jestem pod wrażeniem, że w ogóle jeszcze ich nie zabiłam, bo tam jest ziemia, ale jakoś nauczyłam się to podlewać. Nie powiem, że na sto procent nie wrócę do hydroponiki, no bo z niej zupełnie nie wyszłam, ale taki typ podłoża z częścią organiczną, z używaniem organicznych nawozów, to mi pasuje, to jest dla mnie dobre. Dużą rolę w mojej uprawie grają też pożyteczne bakterie i grzyby, które robią bardzo dużo dobrego. Hydroponika jest wspaniała, ja ciągle tak uważam, ale trzeba się tam trzymać pewnych zasad, bo jeżeli nie będziecie się trzymać, to po jakimś czasie będą problemy. Nie od razu, tam też kwestia wody jest ważna, nie będę się w to teraz zagłębiać, bo to nie jest o tym film, ale y, jestem mega zadowolona z tego ruchu. Kolejny podpunkt, jaki sobie zapisałam, tylko jedna hybryda anturiowa, Bombina. Y, no niestety tak, Bombina to jest y, dziecię tego kosa, no bo on był w dobrym stanie, więc dałam mu zakwitnąć i go zapyliłam, a zapyliłam pyłkiem Anturium Papillominum Regarden B C F F, czyli jednej z moich ulubionych hybryd z Teraz to, co zobaczyliście, takie, yy, to było, że przypomniało mi się, że ja przecież miałam też drugie zapylenie, tylko po prostu jeszcze nie zebrałam e, nasion, zaraz o tym powiem. E, co ja mówiłam, czyli mojej ulubionej hybrydy, jednej z ulubionych z B S F F, ale się zakręciłam. A co mi się przypomniało? Jak zapylałam kosa, to zapyliłam też moją niesamowitą hybrydę. Na, na nią teraz patrzę, bo ją sobie tutaj przyniosłam. Zrobiłam duże przemeblowanie, jeżeli chodzi o rośliny, czyli Anthurium B S F F Luxurians. Wyjątkowy, ponieważ on jest matowy dosyć. To było wiele miesięcy temu, chyba siedem albo osiem, ale on ciągle ma ten owocostan. Tam jest dosłownie kilka jagód, to na pewno będzie piękna hybryda, ale jeszcze na nią poczekamy. No więc powiedzmy, no nie wiem, czy można to liczyć do zeszłego roku, czy do tego, tak czy inaczej Bombina, e, fajna nazwa. Mam nadzieję, że w tym roku będzie więcej hybryd z mojej strony. Nie robiłam tych hybryd, obcinałam kwiatostany, bo chciałam, żeby te rośliny odrosły, odżyły. Prawdopodobnie zdajecie sobie sprawę, że kwiatostan i utrzymanie później owocostanu to jest wielkie obciążenie dla rośliny i czasami te rośliny to pokazują później, na przykład nie wydając żadnych liści, one są bardzo zmęczone, trzeba je bardzo kondycjonować e, po wydaniu już nasion, ale także w trakcie trzeba im pomagać, odpowiednio, odpowiednio nawozić i trochę więcej podlewać. Pamiętajcie o tym. A, i teraz ostatni punkt, ale to jest właściwie punkt i do y, roślin domowych, i do ogródka, czyli miałam kilka współprac. Miałam kilka współprac koleżeńskich, takich barterowych i miałam też trzy większe współprace już nie barterowe z Festiwalem Roślin, z nawozami Vegano i z Fiskarsem. Wszystkie je bardzo dobrze wspominam. Bardzo fajne współprace z Fiskarsem. Mam nadzieję, że współpraca się jeszcze pociągnie w tym roku. I w ogóle powiem Wam taką jedną rzecz. Jeżeli macie ulubionych twórców, którzy <laughs> rzadko mają współpracę, no bo trzy współprace na rok to jest bardzo rzadko, ja mogłabym ich mieć pewnie więcej, tylko że ja po prostu nie chcę brać czegokolwiek, to są współprace, które ja chciałam mieć. Było dużo różnych maili, na niektóre odpisałam, że nie dziękuję, a na niektóre odpisałam, że tak chcę, ale też nie zostałam wybrana, to już kwestia różnych agencji. No ale te trzy udało mi się mieć, bardzo się cieszę. Ale co Wam chcę powiedzieć? Jak widzicie, że twórca, którego lubicie, ma współpracę i na przykład wrzuca jakąś rolkę ze współpracą, jest to wszystko opisane, ja nigdy jakby nie miałam takiej współpracy, że coś dostałam i w ogóle nie powiedziałam, że to jest współpraca. To jest zawsze oznaczone z mojej strony, żebyście mieli świadomość, że to jest współpraca i do czego dążę. Żebyście po prostu zostawili tam po sobie jakiś ślad, żeby ta agencja widziała, że to jest klikalne, że to jest fajne, że wy lubicie tego twórcę, bo w ten sposób możecie właśnie pokazać, lubimy cię, nawet chociaż robisz tą reklamę i ona jest taka reklamowa, bo musisz powiedzieć te kilka rzeczy, które e, każe agencja, no to jednak my wciąż cię lubimy. I ja, oglądając różne osoby, zawsze właśnie staram się coś po sobie zostawić, nawet po prostu serduszko, niekoniecznie jakiś tam komentarz specjalny, ale żeby ta osoba wiedziała, że e, ja trzymam kciuki i że super udało ci się, masz współpracę. To nie jest wcale takie proste, wiecie.
Tych twórców roślinnych jest cała masa, a ja nie jestem dużym twórcą i takim dosyć niszowym, bym powiedziała, jeżeli chodzi o rośliny, więc mam nadzieję, że w tym roku też będą jakieś fajne współprace. No i teraz przechodzimy do ogródka. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku robiliśmy sobie kostkę brukową, ogrodzenie i dużo ukształtowania terenu wokół domu się zmieniło. Wtedy znikł mój stary warzywniak i w zeszłym roku na początku z Jankiem zrobiliśmy nowy warzywniak. Ale jak pamiętacie, ogólnie zima była bardzo długo. U nas przymrozki były jeszcze pod koniec maja. Później lato było średnie i w tym warzywniku było tak średnio, chociaż zrobiłam sobie piękną rozsadę różnych rzeczy, to nie byłam do końca zadowolona z plonów. Ale ja się oczywiście nie poddaję. To jest jeden sezon, teraz jest kolejny sezon. Yy, I yy, ja już w ogóle mam kupione nasiona pomidorów. Yy, Tym, tym, w tym sezonie posadzę tylko jakieś niesamowite kolekcjonerskie pomidory, o których istnieniu w ogóle nigdy nie słyszałam, bo sobie kupiłam już dawno, już się nie mogę doczekać. No, ale oczywiście oprócz warzywnika, jeszcze Wam powiem a propos rozsady, może Was to zainspiruje. Zdecydowałam, że w ogóle nie będę robić takiej wielkiej rozsady jak ostatnio, typu wiecie, bakłażany, papryki czterdzieści siedem rodzajów, jakieś różne rzeczy. Część kupię sobie na przykład z fabryki rozsady albo z jakiegoś innego sklepu, a część tutaj w moich warunkach ogólnie nie ma sensu sadzenia na przykład, robienia rozsady na przykład ogórków czy cukinii tak bardzo wcześnie, gdzieś tam wiecie, w kwietniu czy w maju, bo i tak jest za zimno. Ja i tak tego nie będę sadzić w połowie maja. Ja i tak tutaj i tak jest chłodniej niż w innych częściach Polski. Ja i tak to będę sadzić no w tym roku, znaczy w zeszłym roku pomidory sadziłam już w czerwcu. W sensie rozsadę do gruntu. Mam nadzieję, że ten rok będzie lepszy. Eee, co tam jeszcze? Dalie! Dalie w większości pomylone. Pamiętacie? Pewnie nie pamiętacie, to wam powiem. Zamówiłam dalie w lutym. Miały przyjść jakoś w marcu czy w po, na początku kwietnia. Przyszły tydzień później. W ogóle co to jest za pomysł, żeby pisać, że będzie wysyłka za czterdzieści czy tam sześćdziesiąt dni i ludzie mi wysyłają. Mogli mi, by mi chociaż napisać maila, że wysyłamy, czy pani chce. Ja bym napisała, że ja nie chcę, no ale wysłali. Więc tak, najpierw je trzymałam w domu, zrobiło się ciepło, no to one zaczęły kiełkować. Dobra, powsadzałam je w doniczki, ale ogólnie taka zima była średnia na plusie, no więc je wystawiłam na zewnątrz, no więc przyszły mrozy i część mi je ścięła i w ogóle nie wyrosła. A to, co wyrosło, to w większości było pomylone. Już na Allegro w żadnym sklepie nie kupuję. W tym roku kupuję w jakimś porządnym sklepie daliowym. Uff, dobra, powiedziałam.
Co ja chcę, to, co ja napisałam jeszcze? Rozwijanie ogrodu. Tak, w zeszłym roku nasiałam strasznie dużo różnych kwiatków, żeby w ogóle zobaczyć, jak ja chcę, żeby ten ogród wyglądał. Jedne rzeczy mi się podobały, inne nie. E, idę raczej w stronę takiego ogrodu wiejskiego, romantycznego. Takie rzeczy mi się podobają. E, I e, no dużo będzie pracy w tym roku, dużo pracy, ale to ja się bardzo cieszę, ale przynajmniej już mam jakąś wizję, bo wiecie, w zeszłym roku ja w ogóle nie wiedziałam, wiedziałam mniej więcej, co ja chcę, ale ja nie wiedziałam, jak to zrobić. Ja nie wiedziałam, jak te rośliny będą rosły. Ja no naprawdę bardzo mało wiedziałam, więc było dużo niespodzianek, ale to były pozytywne niespodzianki, bo ogólnie wyszło dobrze. I w tym roku mam nadzieję, że wyjdzie jeszcze lepiej. Możliwe, że dokupię trochę róż. W zeszłym roku pięknie mi kwitły te nowe róże. I już kończąc, nie wiem, jakie wasze jest podejście do trawnika, ale ja jestem bardzo dumna z mojego trawnika, bo ogólnie ponawoziłam go i wyszedł bardzo ładny, tak jakoś w lipcu, sierpniu, gdy jeszcze go susza tak strasznie nie ścięła, ale w internecie jest jakiś front antytrawnikowy. I jak za każdym razem, jak pokazywałam mój trawnik, to pisali do mnie jacyś zupełnie obcy ludzie, z którymi w ogóle nie miałam żadnych rozmów, że to jest straszne, że ja mam trawnik i że ja tam powinnam posadzić jakieś krzewy. Wiecie, krzewy przed domem. Ja mam malutki trawnik, ile on tam ma? sześćdziesiąt metrów czy pięćdziesiąt. Ja tam chcę sobie poleżeć na kocyku, poczytać książkę i po prostu mieć przestrzeń przed domem, a ludzie mi piszą, że to jest straszne i żebym ja nie miała trawnika. No, ja rozumiem, jak ja proszę jakieś sugestie, dajcie znać, jaką trawę mam wybrać albo jaki krzaczek mam kupić, bo y, ludzie oczywiście mają olbrzymie doświadczenie ogrodnicze, no ale żeby sugerować takie rzeczy, jak ja piszę, że ja jestem dumna z mojego trawnika, no to ja nie wiem. To mi się nie podoba do końca. Ale też za bardzo na moje życie nie wpływa, bo ja po prostu to ignoruję. I to by było na tyle. Och, dużo miałam ataków kaszlu podczas tego filmu. I teraz ogłoszenia roślinne. Jeżeli chodzi o plantmasy, no to oczywiście nie będzie plantmasów dalej i na pewno nie będę w stanie nagrywać filmów teraz dzień po dniu, bo wtedy ja sobie nagrałam trochę na zapas i tak mogłam robić, a teraz wiecie, praca normalna wróciła, więc nie do końca, ale postaram się, żeby były dwa filmy tygodniowo. No i to chyba będzie ok. Mam nadzieję, że wiecie, to ogólnie mi było strasznie głupio i wstyd i miałam takie trochę załamanie YouTube'owe, no bo tak, wyszedł ten wyjazd z Jankiem. Janek mówi, nie nagrywaj, nie nagrywaj, jedziemy na wakacje. Dobra, pojechaliśmy i potem ja myślałam, że jak wrócimy, no to ja już po prostu to wszystko sobie nagram i w tym czasie świątecznym to pójdzie, no i przyszła choroba. I myślę, że po prostu rozumiecie i więcej nie muszę e, tłumaczyć. Dziękuję, że byliście dzisiaj ze mną w pierwszym odcinku w tym roku. I wiecie, co ja teraz robię? Wstaję i jadę do Eweliny na kawę. Nie, nie na kawę, na herbatę, bo przecież ja nie piję kawy. Co za głupoty gadam. Trzymajcie się, pa!